Raz.
W tu i teraz wyjątkowa gościni, pani profesorka Joanna Rusin, mistrzyni mowy polskiej. Witam panią bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa.
Od razu wyjaśnię, w ubiegłą sobotę w Dębicy rozstrzygnięto plebiscyt mistrza mowy polskiej i tytuł Vox Populi Kuźni Mistrzów Mowy Polskiej uzyskał program Moda na język polski, program, który pojawia się w telewizji Rzeszów. I od razu powiem, pani profesorka Joanna Rusin jest jedną z twórczyń tego programu, z uczestniczek tego programu, razem z Adamem Bieniasem, dziennikarzem telewizji Rzeszów i Kazimierzem Ożogiem, profesorem Kazimierzem Ożogiem, językoznawcą.
Tak, tak, tak. <laughs>
To taka wspaniała trójca, która uczy mieszkańców Podkarpacia, że język polski może jest trudny, ale warto się go uczyć i warto mówić poprawnie po polsku. Czy rzeczywiście istnieje coś takiego jak moda na język polski?
No, mamy nadzieję, że tak, no chociażby świadczy o tym oglądalność spora naszego programu. Poza tym język polski dobrze jest znać też z bardzo praktycznego powodu, mianowicie jak dobrze znamy własny język i jego gramatykę, to o wiele lepiej uczymy się języków obcych, bo rozumiemy te wszystkie sprawy gramatyczne o wiele lepiej, więc nawet i z tego względu jest dobrze znać.
Rozumiemy różne niuanse językowe, które zdaje się, że w języku polskim mogą sprawiać naprawdę dużo trudności.
A tak, oczywiście, no, język polski bywa bardzo trudny.
Mówi się, że jeden z najtrudniejszych języków świata.
Tak, chociaż potrafiłabym pokazać parę innych. Jak byłam na Węgrzech, to niestety nauczyłam się tylko kilku wyrazów. Bocsánat, na przykład przepraszam.
A ja netto dom.
<laughs>
<laughs>
Tak. Jeszcze Jó reggelt, dzień dobry, ale naprawdę pojedyncze wyrazy. Natomiast język polski jest szeleszczący, więc trudny w wymowie. Ma przypadki, których wiele języków nie ma, więc jest to na pewno niełatwy język.
W dodatku jeszcze niektóre wyrazy odmieniamy przez osoby, liczby, rodzaje, tryby, strony, więc tego jest rzeczywiście mnóstwo i prawidłowo posługiwać się językiem polskim wcale nie jest tak prosto.
Tak, dlatego ja podziwiam tych Przedstawicieli innych nacji, którzy mówią bardzo dobrze, na przykład profesor Norman Davies. No ja podziwiam jego polszczyznę. Mówi świetnie. Także no tutaj z językami to też jest problem z idiomami, czyli z tymi wyrażeniami, zwrotami nieprzetłumaczalnymi dosłownie na dany język. Ja tu mogę taki z obszaru języka polskiego podać stary przykład, jak to pewien tłumacz tłumaczył jakąś powieść i tam padał taki idiom: na dwoje babka wróżyła. No my wszyscy rozumiemy.
Jak to tłumaczyć na inny język?
Tak, a on w ogóle, że tak powiem, mówiąc potocznie, nie załapał, że to jest idiom. Nie wiedział i on przetłumaczył w miarę dosłownie. Gospodyni mu to dwa razy przepowiedziała. Zupełnie, zupełnie zmienił znaczenie, prawda? No więc to jeszcze są takie rzeczy. Zarówno jak się uczymy obcego języka, no to ważne są idiomy, ale też w języku polskim one oczywiście są.
W internecie funkcjonują takie żarty słowne właśnie, żarty językowe. Takie na przykład jak tłumaczenie polskich idiomów na język angielski Thank you for the mountain.
Tak. No to Stanisław Barańczak był w tym mistrzem. On znakomicie oczywiście tłumaczył literaturę angielską i bardzo wiele mu zawdzięczamy, chociażby Szekspira, przekład dzieł Szekspira, ale Barańczak też bawił się językiem. Bawił się językiem i co najmniej kilkaset podawał takich przykładów dosłownego tłumaczenia idiomów. No i oczywiście tutaj śmieszne rzeczy wychodziły. W tej chwili na gorąco nie przychodzi mi do głowy przykład, ale jest taka książka Barańczaka, jeśli ktoś jest zainteresowany, Pegaz zdębiał. Pegaz zdębiał. I tam jeden rozdziałik to są właśnie idiomy tłumaczone dosłownie, dosłownie. No i wychodzą bardzo żartobliwe, bardzo żartobliwe sytuacje.
Czy ma pan jakiś ulubiony polski idiom i ulubiony obcy idiom, na przykład angielski?
Aha, angielski to na pewno home sweet home, <laughs> prawda? Nie ma to jak w domu. Lubię to. Natomiast czy polski idiom jakiś bardzo lubię? No tak się zastanawiam, co ja lubię z idiomów, czy jakiś stosuję często. Trudno tak szczerze mówiąc na gorąco, to bardzo trudno mi powiedzieć, czy mam jakiś ulubiony.
Bo nasz język w ogóle jest takim językiem troszkę,
Tak, może ponieważ jestem połączeniem psiarza i kociarza, znaczy miałam psy, a teraz jak się trochę postarzałam, to mam koty, to lubię idiom chociażby, że ktoś żyje jak pies z kotem. <laughs> Na przykład, na przykład.
co oznacza, że żyje w bardzo dużej przyjaźni.
Otóż to jest często właśnie bardzo duża przyjaźń. Tak, tak, tak. Mhm.
To od razu muszę się przyznać, że bardzo lubię taki angielski idiom I'm blue without you, co wcale nie znaczy, że jestem niebieska.
A no właśnie, no właśnie. Mhm, mhm. Tak, to jest właśnie tak, że idiomu nie możemy przetłumaczyć dosłownie.
Pani profesorko, a który z błędów językowych denerwuje panią najbardziej?
A z błędów językowych ja nie lubię takich mód czy trendów typu, że jakiś program jest dedykowany. I może dlatego, że ja jestem z pokolenia, kiedy dedykację to się na książce pisało komuś. No ewentualnie na obrazie czasem malarz mógł zadedykować. No program jest przeznaczony dla kogoś. Program jest adresowany dla kogoś.
Przygotowywany dla kogoś
Nie lubię. Bardzo nie lubię błędów typu w tym temacie. To się szalenie rozpowszechniło. Bardzo nie lubię rusycyzmów. Proszę pamiętać, że to rusycyzmy są na holu, na sklepie,
w mieście Rzeszowie.
w mieście Rzeszowie. No to jest takie niepotrzebne powtarzanie. To mnie irytuje. No i oczywiście wulgaryzmy, których jest w języku polskim bardzo dużo. Francuzi na przykład to głównie mają to jedno merde i nawet, czyli to jest ten wyraz na G, już dosłownie nie powiem. I najczęściej w filmach także, jak oglądamy francuskie filmy, to ten jeden tam się pojawia, tam może ze dwa, ze trzy. A my tutaj, <laughs> my po prostu, my nie mamy takiej świadomości, jaką miał na przykład Aleksander hrabia Fredro, nasz znakomity komediopisarz.
My mamy cały wachlarz przekleństw.
On jak chciał, to potrafił zakląć siarczyście, ale on wiedział, gdzie wypada, a gdzie nie wypada. Gdzie należy mówić pięknym językiem. Nawiasem mówiąc, Fredro bardzo krytykował Napoleona, także za brzydki, wulgarny język i w swoim pamiętniku 3 po 3 podkreślał nie tylko, że Napoleon na koniu nietęgo wyglądał, ale że straszliwie klął. Straszliwie klął.
Tymczasem przekleństwa to takie wyrazy, które zawierają bardzo silny ładunek emocjonalny i używamy ich tylko wtedy, kiedy rzeczywiście emocje w nas się gotują.
Mhm. Tak.
To już za moment powiemy nieco o programie Moda na język polski i o tytule Vox Populi Kuźni Mistrzów Mowy Polskiej.
To nie jest sen, rzeczy naprawdę dzieją się. Stoisz czy biegniesz, dotykają cię. Z każdą chwilą możesz rzeźbić je palcami, możesz zmieniać je słowami. Los srebrzy się u twoich stóp, królujesz mu. Wszystko się może zdarzyć, gdy głowa pełna marzeń, gdy tylko czegoś pragniesz, gdy bardzo chcesz, o, wszystko się może zdarzyć, gdy serce pełne wiary, gdy tylko czegoś pragniesz, gdy bardzo chcesz, o, wszystko może zdarzyć się. To nie jest sen, rzeczy naprawdę dzieją się. Armią kolorów otaczają cię. Z każdej strony. Otwórz oczy, rozłóż ręce, by nazbierać jak najwięcej. Podpisuj dni imieniem swym, królujesz im. Wszystko się może zdarzyć, gdy głowa pełna marzeń, gdy tylko czegoś pragniesz, gdy bardzo chcesz, o, wszystko się może zdarzyć, gdy serce pełne wiary, gdy tylko czegoś pragniesz, gdy bardzo chcesz, o, wszystko może zdarzyć się.
Wszystko się może zdarzyć, gdy głowa pełna marzeń, gdy tylko czegoś pragniesz, gdy bardzo chcesz, o, wszystko się może zdarzyć. Gdy serce pełne wiary, gdy tylko czegoś pragniesz, gdy bardzo chcesz, o, wszystko się może zdarzyć. Gdy głowa pełna marzeń, gdy tylko czegoś pragniesz, gdy bardzo...
Tu i teraz.
Pani profesorka Joanna Rusin, współtwórczyni programu Moda na język polski, programu, który jest emitowany w telewizji Rzeszów. Jak trafiła pani akurat do tego programu?
A ja trafiłam, no tak ciekawie, to znaczy ja już o tym mówiłam, że w moim przypadku właściwie sprawdziło się takie powiedzenie, gdy Bóg zamyka drzwi, to otwiera okno. Bo ja byłam świeżo upieczoną emerytką, a na emeryturę poszłam trochę przed czasem umęczona biurokratyzacją i tak zwaną punktozą na uczelniach. I byłam świeżo upieczoną emerytką, tam 2 miesiące czy 3. I odezwał się do mnie mój były student, który zresztą na egzaminie z pozytywizmu dostał u mnie piątkę, Adam Bienias, z propozycją wtedy udziału w jednym odcinku o Marii Konopnickiej. Bo akurat w 2022 zaczynał się między innymi rok Marii Konopnickiej. No i ja się zgodziłam, myśmy nagrali ten odcinek w Żarnowcu, oczywiście w jej dworku. I jak to Adam mówi po dziennikarsku, zażarło, bo miałam wystąpić w tym jednym odcinku. Tymczasem już wracając z trasy w aucie zaczęliśmy rozmawiać. Ja od razu mówię, o, moglibyśmy pojechać do Oblęgorka, zrobić o Sienkiewiczu odcinek. Moglibyśmy pojechać do Nałęczowa, bo to dość blisko od Rzeszowa, zrobić odcinek o Prusie, bo Nałęczów to było ukochane uzdrowisko Prusa. O Fredrze pojechać do Odrzykonia, też nasze tereny bliskie. No i tak to poszło i okazało się, że zostałam. <laughs>
Jak sprawdza się taki trójkąt? Dziennikarz, literaturoznawczyni i językoznawca? To właściwie dopełnienie wszystkiego, prawda?
No, Tak, bardzo dobry trójkąt, zwłaszcza że Adam jest polonistą i on jest wrażliwy na słowo, ma swoje gusta literackie, jest oczytany.
Więc też wie, o co chodzi. To nie jest tak, żeby on nie miał pojęcia, rozmawiając o literaturze, czy także o języku. Więc się uzupełniamy. No i Kazimierz, językoznawca, ja literaturoznawca, więc no naprawdę tak bardzo sympatycznie współgramy. Oczywiście czasem wchodzimy, że tak powiem, na te swoje poletka, bo na przykład Kazimierz coś powie na temat literatury, ja coś czasami na temat języka strzelę jakimś przykładem. Z rzadka, ale zdarza mi się. Ale generalnie bardzo się uzupełniamy. Wszyscy we trójkę, a wszyscy jesteśmy polonistami.
No rzeczywiście to jest to, co łączy państwa, całą trójkę.
Tak. Tak. Mhm, mhm.
To niezwykle ważne, aby o języku polskim nie mówić tylko przez pryzmat gramatyki, bo to nudne chyba, prawda?
Mhm, mhm.
Trudno ciągle myśleć o podmiocie, orzeczeniu, przydawce, dopełnieniu czy okoliczniku.
Mhm.
Trudno również mówić o języku polskim przez pryzmat części mowy, tych odmiennych, tych nieodmiennych. Warto rozszerzyć tę wiedzę o literaturę. Kiedyś mówiło się, że dobrze po polsku mówią ci, którzy czytają.
Tak, oczywiście to zawsze tak było i tak będzie, no bo <laughs> czytając od razu, w ogóle tak bezwiednie, można powiedzieć, trochę automatycznie, bezwiednie poszerzamy słownictwo, kształtujemy swój styl, umiemy sami coś ładniej powiedzieć, używając zdań wielokrotnie złożonych. To wszystko daje literatura, wyobraźnię, kreatywność oczywiście. Dlatego od małego należy czytać dzieciom, co na przykład nasz redaktor Adam Bienias robi. Oni obydwoje z żoną czytają córce i mała Julka uwielbia, Julka teraz chyba 5 lat będzie kończyła, mała Bieniasówna. No i ona bardzo lubi, żeby jej czytać, a nawet w bibliotece ma swoją kartę i już sama sobie pożycza. Oczywiście pod opieką rodziców. <laughs>
Czy kiedy prowadziła pani jeszcze zajęcia ze studentami, kiedy egzaminowała pani studentów, udawało się pani rozpoznać, kto czyta, a kto nie czyta?
Mhm. No, to się widzi od razu, tak, tak. Można powiedzieć od razu, jak student otworzy usta. Także jeśli ja na przykład widziałam, że ktoś w ogóle czyta i ma jakieś zainteresowania konkretne, ma jakąś pasję, to nawet odpuszczałam wtedy, jeżeli nie wiedział coś na dany jeden konkretny temat, bo ja wiedziałam, że on sobie odczyta. Kiedyś tak mi utkwiło w głowie, Przyszedł chłopak, który pasjonował się twórczością Dostojewskiego i on zapytany przeze mnie o literaturę związaną okresem z naszym polskim pozytywizmem, o literaturę powszechną, powiedział, że on chciałby, bo poprosiłam, żeby sobie wybrał pisarza, że on chciałby o Dostojewskim opowiedzieć. No i on mnie zachwycił, bo moim zdaniem wiedział więcej ode mnie i zresztą bardzo dobrze, że wiedział więcej ode mnie, bo to była jego pasja. Więc tak, to widać od razu, jak ktoś otworzy usta. Nawet biorąc poprawkę na tremę, prawda, że ktoś się bardzo denerwuje. Ale na ogół, jeżeli ktoś jest oczytany, to szybciej rusza z tak zwanego kopyta. O, mamy idiom. <laughs> Ruszyć z kopyta właśnie. Tak.
Niezwykle, niezwykle piękny zresztą idiom.
I w ogóle tak, bardzo sympatyczny. Właśnie a propos mojej sympatii, ja lubię takie dosłowne, krwiste, typu właśnie ruszyć z kopyta. To coś takiego jest bardzo sympatyczne. Więc w ogóle jak ktoś nie lubi czytać, nie powinien iść na polonistykę, naprawdę.
Bo tam trzeba bardzo dużo czytać.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
Tak a propos jeszcze idiomów, to pisarka Joanna Chmielewska wprowadzała swoje prywatne idiomy.
Mhm. O, jedna z moich ulubionych, tak.
Moim ulubionym chyba idiomem Joanny Chmielewskiej jest zaprzeć się zadnimi łapami.
No ciekawa jestem. Tak, a ja bardzo lubiłam, jak mówiła o tym, że się coś rozdyźdało, jajko na przykład jak upadło, a o sukience, że pierna, pierna, to w bocznych drogach. Ja zresztą bardzo lubię Joannę Chmielewską.
No to jeszcze dodajmy Wołoducha, który był także <laughs> ulubionym.
Mhm. Wołoducha, ksiądz nie wołoduch wszystkiego nie zji. Tak, tak.
Całego jajka nie zji.
Tak, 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 tak. Mhm.
No to wróćmy jeszcze do tytułu. To jest tytuł, który chyba zobowiązuje najbardziej, bo mistrz mowy polskiej, którego wybiera jakieś jury, to rzeczywiście honor, ale zostać Vox Populi, czyli to jest taki rodzaj nagrody publiczności, prawda, Kuźni Mistrzów Mowy Polskiej, to jest chyba najbardziej tytuł, który zobowiązuje do tego, żeby działać jeszcze lepiej w przyszłości.
Mhm. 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 Tak, oczywiście, to jest...
Czy to jest tak, że się osiada na laurach, czy ma się plany?
Tak. Nie, to uskrzydla, to uskrzydla i właśnie w naszym przypadku to nam w ogóle skrzydeł nie brakuje. Ja jestem w ogóle muzą, muszę się pochwalić tego w całości męskiego zespołu, ale coś takiego to bardzo uskrzydla. A w tym miejscu mam okazję, więc podziękuję wszystkim Państwu, którzy oddawali na nas głosy. Bardzo dziękuję, bo to dzięki Państwu. Oczywiście w pierwszym rzędzie panu Edwardowi Marszałkowi, też mistrzowi mody polskiej, który zgłosił nas do No a potem państwo ruszyli i tutaj nie ma zwyczaju, organizatorzy nie podają, ile głosów wpłynęło na kogo, ale wiem, że bardzo dużo na nas wpłynęło. Więc my jesteśmy jeszcze bardziej uskrzydleni.
To ja jeszcze...
Jeśli to możliwe, bo skrzydeł nam nie brakuje.
To ja na koniec
Finansów tak, ale skrzydeł nie.
w takim razie użyję swojego ulubionego idiomu chylę czoła.
<laughs> A, dziękuję. Zagłoba mówił, czołem biję, czołem. <laughs>
Tak jest i jeszcze raz bardzo serdecznie gratuluję. Pani profesorka Joanna Rusin, literaturoznawczyni i współtwórczyni programu telewizyjnego Moda na język polski.
Dziękujemy.
Współtwórczyni, bo razem z Adamem Bieniasem i profesorem Kazimierzem Ożogiem, językoznawcą, laureatka tytułu Vox Populi Kuźni Mistrzów Mowy Polskiej, była dziś gościnią magazynu Tu i Teraz. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję.